Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, przy torach PKP przy ulicy Towarowej w Lesznie w magazynach znaleziono niezidentyfikowaną substancję, najprawdopodobniej chemikalia. Czy to nielegalne składowisko odpadów, czy jest to zagrożenie dla mieszkańców? Drugie konsultacje w sprawie ulicy Święciechowskiej, które zorganizowano dokładnie 3 miesiące po pierwszych, przebiegły w znacznie mniej nerwowej atmosferze. To nie znaczy, że obecni na nich mieszkańcy byli zadowoleni ze wszystkich rozwiązań. Dyskusja nad projektem trwała 3 godziny. Wolontariuszka z identyfikatorem 00008/86, sześcioletnia Ula Zielonka po raz drugi kwestowała na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zebrała 3223 zł i 48 groszy. To drugi wynik w Lesznie i pierwszy w sztabie w Hufcu ZHP. Urodziła się jako Norma Jean Baker, zagrała w ponad 30 filmach, była uosobieniem piękna, symbolem seksu, marzyli o niej mężczyźni, a kobiety chciały wyglądać jak ona. Nie była szczęśliwa, mogła mieć wszystko, a nie miała niczego, co nadawałoby jej życiu sens. W Teatrze Miejskim w Lesznie Magdalena Choworska wcieliła się w rolę kobiety symbolu, napisała scenariusz i wyreżyserowała spektakl Marilyn Monroe Rysa. Do Urzędu Miasta Leszna dotarło 376 tysięcy jednorazowych maseczek ochronnych. Zostaną rozdysponowane wśród instytucji społecznych, placówek oświatowych i innych podmiotów. Od 7 do 9 lutego nastąpi wyłączenie ruchu na ulicy Łanowej. Powodem są prace wodociągowe. Spowoduje to także zmiany w rozkładzie jazdy autobusów. Centrum Weterynaryjne Osowscy w Lesznie przy ulicy Kanałowej prowadzi zbiórkę dla schroniska dla zwierząt w Henrykowie. Z dniem 3 lutego premier powołał Beatę Maszewską na stanowisko drugiego wicewojewody wielkopolskiego.